Kapitan Podlesianki Bartosz Nowotnik był bardzo zadowolony z postawy naszej drużyny, która pokazała niesamowity charakter w spotkaniu z Victorią.
Dziwne spotkanie na pewno. Klasycznie musieliśmy sobie zrobić nerwówkę na samym początku. Maciek niestety to gdzieś tam dwa faule ostre i od razu gramy w dziesiątkę. Zapowiadało się bardzo średnio dla nas, ale na całe szczęście wyszliśmy obronną ręką i wysokie zwycięstwo. Fajnie na początek, to zawsze buduje drużynę, więc nic, tylko się cieszyć.
O celach na ten sezon popularny Nowo nie chciał mówić głośno, bo ciężko przewidzieć, co przyniesie ten sezon.
Ciężko powiedzieć na ten moment, jaki cel. No zawsze liga weryfikuje, tak? Tu myślę, że każdy mecz będzie inny. Jest wiele drużyn, które będą walczyć o najwyższe cele. Mam po cichu nadzieję, że my też gdzieś tam będziemy się piąć w górę, jeżeli chodzi o tabelę. U nas dużo nowych twarzy, dużo nowych młodych zawodników, więc mam nadzieję, że gdzieś tam ta starość, przysłowiowa starość z młodością będzie się fajnie mieszać i że koniec końców będziemy się na koniec cieszyć.
Przed Podlesianką drugie ligowe starcie, tym razem na wyjeździe zmierzymy się z Orłem Łękawica. Teren dla nas nieznany, ale z całą pewnością do rywalizacji podejdziemy z chęcią zdobycia 3 punktów.
Gdzieś tam w każdym przyszłym meczu będziemy patrzeć raczej na 3 punkty. Najbliższy mecz, wyjazd, ale szczerze powiedziawszy jeszcze o tym nie myślę. Dzisiaj się cieszę nad tym zwycięstwem, które osiągnęliśmy i to, co będzie za tydzień w sobotę, to myślę, że gdzieś tam od poniedziałku dopiero pomyślimy.